Witam wszystkich na kanale Duży Fiat. Siemano majstry. Dzisiaj wiekopomna chwila. Tam to sobie schnie, więc to jest ten sam dzień co ostatni odcinek. Ale odcinek jest już następny. Trzeba się wziąć za tą stronę. Nie wiem, co tu się okaże jeszcze pod spodem, bo najpierw wezmę się za wycinanie tego błotnika. Za wycinanie tego błotnika. <laughs> Myślę, że tu będzie podobnie co z tamtej strony. Miejmy nadzieję, że nie będzie gorzej. Więc ja się biorę za wycinanie. Zobaczymy, co nam się tu ukaże, jak go zdejmę. Maska jest ustawiona, maska cały czas zostaje. Pas jest przykręcony do fartucha, więc ten błotnik nie ma znaczenia, czy on jest, czy go nie ma. Tutaj się nic nie zmieni. Właśnie tak. Dobra, biorę się. Jeszcze szyba do zakrycia. Teraz to ta. Zobaczcie teraz, jak wygląda ten błotnik. Generalnie jest zajebiście zabezpieczony. Tu się nic z nim nie dzieje. Kompletnie w tej części. Oczywiście tu już zabezpieczenia nie ma i tu już jest rdza. I te mocowanie na kierunkowskaz też jest zeżarte, ale to nie stanowiło głównego problemu wymiany tego błotnika. Główny problem jest w tej części. Więc co z tego, że tu jest zabezpieczone super, ten fartuch nawet ładnie wygląda i powiem Wam szczerze, że jestem no pozytywnie zaskoczony. Bo może się okaże, że tu będzie mniej pracy niż z tamtej strony, ale zaraz zobaczymy. Bierzemy się za wycinanie tego.
I teraz patrzcie, co tu się dzieje. Co tu się dzieje? Wszystko skrzypi, aczkolwiek tu jest coś odwalone. Blacha na blachę. Blacha na blachę. Ale tu jest tragedia na górze. Tu jest ten błotnik sparciały cały. Zawalony jakimś badziewiem. Tu się po prostu zrobiła dziura. I tyle. I teraz tak. O ile słupek jest w niezłym stanie, to dołu słupka i tak nie ma. Trzeba będzie dorobić coś takiego jak z tamtej strony. Tutaj to samo, trzeba będzie dorobić coś takiego jak z tamtej strony. Tu jest jakaś masakra też. Tu ja, oczywiście jak ten błotnik zdejmiemy, to tu się dostaniemy. No wiadomo, że ja tutaj raczej tylko to poczyszczę na ile się da. Aczkolwiek zobaczymy, jak już to rozbebeszę. O, tu jest jakaś guma władowana w dziurę. O, żeby nie było. No dobra, to zaczynamy z powrotem od początku. Generalnie stan tej góry mi bardzo odpowiada, bo wygląda na to, że może nawet nie będę musiał tego fartucha dorabiać, więc by było trochę prościej. I te zabezpieczenie, mimo że to jakaś czarna smoła jest, wygląda całkiem, całkiem. No to się jeszcze nawet klei na tym, czyli to jest jakoś świeżo robione to. Świeżo robione 15 lat temu. Dobra, nie wiem. Dobra, bierzemy się. Tak się, żeby nie skończyło rozwiercanie, że Nie no, generalnie powiem wam, że fartuch jest luks. Fartuch jest luks, tylko że... Ciekawostka będzie taka, czy ja będę umiał tak w tym nowym błotniku zrobić, żeby ten fartuch, który jest, wykorzystać. Chociaż on jest centymetrowy niby, tu jest mniej. No zobaczymy. Kuszące, żeby tego nie ruszać. Dobra, jedziemy dalej. Nieźle jest. Brakuje tylko tego narożnika. Ale czy ja go będę dorabiał? Tego nie wiem, czy po prostu nie uchlastam i zostanie tu dziura. No po co to dorabiać? Zastanowię się jeszcze nad tym. Dobra, czyli tu mamy, tu mamy, tu mamy. Zostaje nam to, panie. Ale to już nie pójdzie tak szybko. A, to jest próchno. Przełóż se lampę. Coś widział. I bierem się. Okazuje się, że całkiem, całkiem, panie kochany, tu jest napaprane czymś. Tu jest napaprane czymś.
Ale całkiem, całkiem. Teraz się zastanawiam nad tymi, co tutaj mamy. Muszę wziąć sobie latarkę, bo to światło tu gówno daje. Bo tu wychodzi mi na to, że ten błotnik to nie był ruszany, bo tu są oryginalne zgrzewy jeszcze. Oryginalne zgrzewy są, czyli ten błotnik <laughs> ma 40 lat, niemożliwe, kurwa. No tak mi wychodzi. Tu coś było robione, jakieś reparaturki, ale tu normalnie to nie są spawy. Tamten drugi był pospawany, tu na rancie było widać, że to jest spawany. Natomiast ten wychodzi, że to jest oryginał, kurwa. Zaraz to wyczyszczę i tu porozwiercamy te zgrzewy. Tu już coś było kombinowane. Tu porozwiercamy te zgrzewy i w teorii powinno dać się to ściągnąć. Dobra, odetnę to trochę dalej, tutaj tego progu kawałek odetnę i spróbujemy to pościągać. No ten słupek jest w lepszym stanie niż tamten. Tutaj w zasadzie żadnego czyszczenia nie trzeba robić. Zobaczymy, co z tą górą, ale tutaj ten bok jest całkiem, całkiem, panie. No i tak, co tu dalej? Wycinanek, ciąg dalszy trzeba zrobić. Tutaj to będzie dziura na wylot jednak chyba. No będę musiał się zastanowić, co z tym zrobić, jak to ogarnąć. Dobra, biorę się za wycinanie dalej, zobaczymy. Normalnie śmiem twierdzić, że ten błotnik jest w oryginale. No, zobaczymy, czy to się uda. Gdzie te zgrzewy? Tu jest. Tu jest. Tu jest. Następny jest tutaj.
Jeszcze jeden spróbujmy. Tutaj. Wiem, że można se flamastrem zaznaczyć. Spróbuję to odbić. Idę po sprzęt. Sprzęt to złe słowo, ale spróbujemy to załatwić śrubokrętem. Czekajcie, jak to jest tu zrobione? Z czymś jest tu zalane, czyli jeszcze wyżej bym musiał to zrobić. Zmieniłem na szóstkę rozwiertak. Tu są jakby dwa. Dobra, pójdzie to teraz, czy nie pójdzie? Bo tutaj mogę zahaczyć o coś. Puści, nie puści, za słabo. Jakby za słabo. O, coś puściło. O. Dobra, i teraz będziemy sobie ściągać to. Panie, blacha jak dzwon. O. Dobra. Nie, tutaj to widzę, że jest piękna blaszka.
Wydłub to. Jedziemy dalej. Tu jest jakiś przetop dziwny. Rozwiertaki robią robotę, panie. Dobra, i to możemy odciąć. Wiem, że można meslem i tam teges, teges. Tu też odetniemy. Ale ja jak zwykle mam dużo, dużo narzędzi w robocie. Więc jestem nieprzygotowany teoretycznie. Dobra, biorę się za wycinanki. Słabiutko wygląda ten rant. A to?
Jeszcze tak jakby jeden był. Dobra, mam to zwalone. Słuchajcie, jaka jest sytuacja? Tu jest podobny temat, czyli dorobienie słupka. Na szczęście jest tak, że ta podłoga jest w miarę w miarę. Znaczy w miarę w miarę. Ona i tak będzie wyrzucona, ale jest w miarę w miarę i może mi posłużyć za ten dystans do podłogi. Więc w teorii tu dorobimy słupek, tak samo jak z tamtej strony, i tu dorobimy tą łatę tutaj mniej więcej tak samo jak z tamtej strony. Czyli tu idzie to do wycięcia podobnego jak z tamtej strony. Jeżeli chodzi o słupek drzwi, jest w stanie zajebistym. Tu nic nie trzeba robić, wystarczy to wyczyścić, zaepoksydować. Mamy problem tutaj. Tu jest to pokorodowane. Nie będziecie tego widzieć. Jest to dosyć mocno skorodowane, aż jest dziura, przez którą widać środek auta tutaj w tym. Nie wiem, co z tym zrobić, nie wiem, jak się za to zabrać. Nie chciałbym tego narożnika tu wycinać, szczerze mówiąc, tego tu podszybia. Tu od środka się wydaje, że jest w miarę.
Co do tego trzymaka do błotnika, najprawdopodobniej go wytnę, zrobimy nowy trzymak do błotnika i tyle. To jest do wyczyszczenia tutaj. Natomiast tu ten fartuch i całość to wygląda bardzo ładnie. Tu jest kawałek do ewentualnego wycięcia i zrobienia wstawki lub wycięcia jakoś to w miarę ładnie i olania tematu, żeby to, wiecie, to się nic z tym nie stanie, jak tak będzie, jak jest. <clears throat> Natomiast tu ten fartuch jest, tu jest jakieś gówno, trzeba to wyszarpać tą gumę. Tu jest nalane gumy, trzeba to wyszarpać, ten felc wygiąć do przodu i spróbować przymiarkę błotnika zrobić. No to jeszcze muszę wyciąć, ale to już mi się dzisiaj nie chce. Zastanawiam się, czy nie otworzyć tego, czyli rozciąć to tutaj. No ale kurwa, nie dorobisz tego. Za słaby, za cienki w uszach jesteś, żebyś to dorobił. Tu bym musiał zdjąć deskę, żeby się do tego dostać i to mi też nie leży za bardzo. Z tej mańki się nie dostaniesz. Prześpimy się z tym. No i zaczniemy robić tą stronę. Jedyny problem, jaki mam, tak na tą chwilę, to to, że muszę przywieźć drzwi, bo drzwi mam wywiezione, nie mam ich tutaj. Żeby cokolwiek tutaj mierzyć, robić, muszę <clears throat> wywieźć te drzwi, znaczy przywieźć te drzwi, żebym mógł przymierzyć błotnik. Tak to wygląda na tą chwilę. Jest nieźle. Aczkolwiek jest co robić. To nie jest tak, że jest super, hiper i zapominamy o sprawie, bo tu jest wszystko super. Przykładamy błotnik i mamy luks. Tylko trzeba jak zwykle coś podłubać. Dobra, dzięki za oglądanie, pozdrawiam, cześć.